Panie ministrze, ja bym miał gorącą prośbę, żebyśmy my nawzajem siebie szanowali. Pan jest inteligentną osobą, pan wie, czego dotyczyło pytanie i naprawdę, jeżeli ma pan potrzebę opowiadania o ochronie pana ministra Antoniego Macierewicza, to są inne formuły. Ta formuła przysługiwała posłom opozycji, żeby realizowali swoje funkcje kontrolne względem ministra obrony narodowej w tym zakresie i oczekiwałbym, że pan udzielał odpowiedzi na pytanie. W innych sprawach pan znakomicie posługuje się różnymi metodami komunikacji ze społeczeństwem. Może pan używać tych metod, bo tak to sprawia wrażenie, że pan nie zrozumiał pytania, więc ja je powtórzę. Czy stan techniczny samolotu Tupolew 102 w roku 2012 i później pozwalał na jego użytkowanie chociażby przez najważniejsze osoby w państwie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie pośle, ja na to pytanie odpowiedziałem w pierwszej części. I ja bardzo szanuję formę tego pytania, czyli pytania w sprawach bieżących. Sam wielokrotnie z niego korzystałem, więc jeszcze raz powtórzę. Samolot był niszczony w latach 2016-2019, aż do momentu, kiedy zablokowała to prokuratura. Jeżeli chodzi o kwestię możliwości latania samolotu, to do tego są potrzebni, uwaga, piloci i technicy. Techników nie było wtedy w wojsku. I żeby w ogóle móc taki samolot użytkować, to on musi być oblatany, muszą być technicy, musi być zabezpieczenie, muszą być służby naziemne. Tego już w tamtym momencie nie było, ze względów, o których wszyscy wiemy. Nie było też woli w państwie polskim, żeby ten samolot wrócił do służby. Co nie zmienia jednak faktu, że ten samolot mógł być sprzedany, mógł być przekazany w późniejszej czasie na przykład Ukrainie. Mogło być kilkanaście różnych możliwych wariantów. Jedno jest pewne, współpracownicy pana Macierewicza, i to chciałbym też, żeby jasno wybrzmiało, to nie jest moje zdanie. To jest zdanie prokuratorów z zespołu specjalnego, który był powołany przez pana ministra Ziobro, którzy zabrali dostęp panu Macierewiczowi do tego samolotu. Pan mówi, ja chciałbym to, ja powtórzę, co powiedział pan Macierewicz, mimo że nie prowadzimy dyskusji z sali. Pan Macierewicz mówi, że to jest kłamstwo, że zabrano dostęp podkomisji do tego samolotu, więc tak jak zweryfikowaliśmy kłamstwo numer 1 w sprawie pana ochrony, tak będzie mi bardzo miło zweryfikować dosyć szybko pana kłamstwo w tej sprawie, bo prokuratura jasno i zdecydowanie powiedziała, że podkomisja nie będzie miała dostępu już do tego samolotu, dlatego że go zniszczyła. Ja w ogóle nie wiem, jak można tak kłamać w żywe oczy. To jest dla mnie, to jest w ogóle, wie pan, nie tylko dla mnie jako dla wiceministra obrony, posła od wielu lat tej Izby, ale w ogóle przede wszystkim jako dla polskiego obywatela, jest to dla mnie coś niebywałego, że można kłamać tak jak pan. Naprawdę. Ja się z tym nie tyle głęboko nie zgadzam, co też tego głęboko nie rozumiem, bo o ile pan był wtedy przewodniczącym podkomisji, ministrem, nie chciał pan udostępnić żadnych dokumentów, to teraz my po pierwsze udostępniamy wszystkie dokumenty, a po drugie my mamy do nich dostęp. I wszystkie kłamstwa, o których pan mówi, mogą być zweryfikowane w ciągu 24 godzin, co zresztą robimy. Tak jak kwestia zagubionych dowodów przez pana. Przecież Pan z tej mównicy mówił, że nic pan nie wie o tym, że zaginęły dowody i że część dowodów, które pan podjął, została zniszczona. Przecież tam są pana podpisy na pismach do prokuratury. Mamy dowody na to, że kłamał pan w tej sprawie, tak jak w szeregu innych spraw. I ja naprawdę nie wiem, czemu pan tak robi, ale chciałbym, i mówię to, myślę, że w imieniu milionów obywateli, żeby pan za te swoje kłamstwa po prostu odpowiedział. Ja na pewno zrobię wszystko, żeby te wszystkie kłamstwa pana wyłożyć na stół. I żeby opinia publiczna mogła wyciągnąć wnioski, a później, żeby wnioski wyciągnęła prokuratura wobec tego, co pan robił w Polsce przez ostatnie lata, bo to jest sabotaż względem własnego państwa, względem służb, względem sił zbrojnych i względem społeczeństwa, któremu przysięgał pan wierność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze.